A oto i gwiazda wielu przedmeczowych dyskusji. Trafia do siatki jak na zawołanie. Jak zagra dziś? Zapraszamy na transmisję. Dzień dobry, witamy z Mercedes-Benz Stadium w Atlancie. To zaszczyt komentować dla Państwa to spotkanie. Życzę niezapomnianych wrażeń. Na mecz zapraszają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Ten mecz to spotkanie w ramach M L S, czyli oglądamy futbol w amerykańskim wydaniu. Atlanta United gra z Interem Miami.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
Podchodzą pod pole karne, na pewno na tym nie poprzestaną. Kibice przyjezdnego zespołu mogą dziś czuć niemały optymizm, bo ich zespół świetnie punktuje na wyjazdach.
Dokończymy później, bo jest groźnie.
Proszę Państwa, jest! Strzelają! A to dopiero początek!
Goal for Inter Miami.
Prowadzą zatem jeden do zera.
Number nine, Luis Suarez.
Williams. Bartosz Slisz. Aleksiej Miranczuk. Może być groźnie. Bartosz Slisz. Świetne wyczucie. Akcja przerwana. Dobrze, mierzone podanie na dobieg. Można było wyciągnąć z tej akcji więcej. Jacob. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Luis Suarez ma piłkę. Znakomita blokada strzału. Inter Miami coraz bliżej bramki drużyny przeciwnej. I Suarez! Strzelił raz i strzela teraz po raz drugi. Wcale nie wygląda, by miał dość. Wyraźnie trafił z formą na ten mecz. Na razie dwa zero.
Goal for Inter Miami. Number nine, Luis Suarez.
Klich. I teraz mamy przechwyt.
Leo Messi. Slisz. Aleksiej Miranczuk. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Inter Miami znajduje miejsce na skrzydle. Ma stuprocentową szansę. I tak, gol! A więc zwiększają przewagę do trzech bramek. W tej chwili wynik brzmi trzy zero. Miranczuk. Ależ zepsute uderzenie. Piłka powędrowała daleko, daleko od celu.
Na pewno nie tak to miało wyglądać. Piłka uderzona nieczysto albo po prostu zeszła z nogi.
Allen. Luis Suarez. Leo Messi. Proszę, sam Leo Messi powalczył w obronie. Uwaga, może strzelać! Co tu się dzieje? Ten piłkarz jest niemożliwy. Trafia już trzeci raz.
Naprawdę przyjemnie jest być świadkiem takiego hat-tricka.
Goal for Inter Miami. Luis Suarez.
Piłka oddana przeciwnikom. Leo Messi. Jacob. Teraz tylko trafić! No, świetnie obronione to uderzenie. Daleka piłka z rogu. Z tego może coś być. Luis Suarez. Co teraz zrobi? Nie ma! Pokazał teraz klasę. Gregersen. Bartosz Slisz.
No, same liczby mogą imponować, mówiąc wprost, całkowicie zdominowali dziś rywali. Konstruują akcję za akcją, a do tego są skuteczni. Skończy nam się tu chyba pogromem.
Lennon. Miranczuk.
I obrona teraz ograna. Udana interwencja, ale teraz rywale rozpoczną od rzutu rożnego. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Wykłada piłkę na przedpole. Może coś być z tego podania. Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Suarez. Jacob. Leo Messi atakuje flanką, ma trochę miejsca. A, teraz pokazał, co potrafi. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Zaczynamy drugą połowę. Zobaczymy, czy teraz zdejmą nieco nogę z gazu, bo do tej pory mecz był wybitnie jednostronny. Miranczuk. Lennon. Przerywamy grę. Sędzia uznała, że był spalony. Jacob. Suarez. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Lennon. Jacob. Niepotrzebna strata piłki. Nadal prowadzi piłkę. Nie rezygnuje z tego ataku. I teraz zbiega do środka. Mamy strzał, ale piłka wciąż jest w grze. Tak, trzeba będzie kombinować od nowa. Rywale przejmują piłkę. Może być groźnie. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Nie do wiary. Naprawdę nie mają litości. Znowu bramka. Podwyższają prowadzenie. Deklasacja. Miranczuk. Slisz. Aleksiej Miranczuk. Minął teraz ładnie. I wycofanie na przedpole. Świetne teraz uderzenie. No, byłoby jeszcze lepsze, gdyby było celne.
Jacob. Leo Messi. Czy zdoła to wykorzystać? Tak! Po raz trzeci! Ależ to zrobił! Skompletował hat-tricka! A więc pogrom sześć do zera. Klich. Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. A zatem strzela. Aj, piękna to była parada! Jest przerwa w grze, zatem można przeprowadzić sygnalizowaną wcześniej zmianę.
Może te świeże siły pomogą im objąć prowadzenie. Ciekawe, jak zareaguje drużyna przeciwna.
Ma piłkę na skrzydle, może przycisnąć. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Ewidentny spalony teraz. Mija teraz bez kłopotu. Nie ulegają presji, mimo że ciągle remis. Blokuje, ale to nie koniec. Blok znowu wie, gdzie się znaleźć. Jacob zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny. Pewnie, od niechcenia to wyłapuje. Zrobił nam się teraz taki typowy mecz walki o panowanie w środku pola.
Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Udaje się utrzymać piłkę w boisku. Co teraz z nią zrobi? Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. I to jest chyba... Nie, to nie jest gol. Niestety dla nich to był offside.
Naprawdę niewiele zabrakło do szczęścia, jednak cóż, przepisy zostały przekroczone. Wielka szkoda.
I znowu są przy piłce. Nieczyste wejście. Myślę, że kwalifikowało się na kartkę. Zobaczymy, co na to pani sędzia. Tak, sędzia wyciąga żółtą kartkę.
I chyba dobrze widać, że nie bez przyczyny.
To musi wpaść! Trafia w słupek, zagrożenie nie minęło. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania.
Tak blisko, a jednocześnie tak daleko. Czasem o wyniku decydują centymetry, czy wręcz milimetry. Tym razem zabrakło szczęścia.
Ale nie składają broni, dalej atakują. Okazja może być groźnie. Ale było blisko bramki. Proszę Państwa, zawodnik zatrzymany w sytuacji sam na sam z bramkarzem. Powoli kończy się czas na strzelenie zwycięskiej bramki. Wrzutka w pole karne. Wybija tę piłkę. No to chyba nie tak miało wyglądać. Dobrze wyszedł w powietrze, doszedł do piłki, ale strzał głową był po prostu zły. Jude Bellingham. Phil Foden. Jacob. Saka w natarciu, to może być dobra akcja. Dalej szansa. I rywal zostaje w tyle. Gol! Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku.
Piłkarze pograją jeszcze zaledwie pięć minut. Saka otrzymuje podanie. Nieudanie teraz. Strata. To musi być bramka! Nadal bardzo groźnie. I mamy gola, proszę Państwa! To jego drugie trafienie w tym spotkaniu. Ależ nam się rozstrzelał! Na razie dwa zero. Tylko minuta dodatkowego czasu. Centra mierzona pod bramkę. Niezbyt udana próba przerwania akcji. Obronił to. I to by było na tyle. Pani sędzia kończy mecz. Wygrywają goście.
Trochę zdrowy.